Zapraszam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na horoskop na miesiąc czerwiec. Najpierw aura tego miesiąca i te takie najważniejsze wydarzenia. Mamy tutaj pazia denarów, który pomoże Wam zorganizować się w temacie finansowym, otworzyć się na nowe okazje zarobkowania i przyniesie Wam z pewnością nowe oferty, tak żeby można było tutaj powybierać. Mamy tu również kapłankę, która jest symbolem rozwoju wewnętrznego, rozwoju duchowego. Może również symbolizować matkę albo starą przyjaciółkę, która będzie możliwe, że będzie potrzebowała pomocy, bo mamy pod spodem też ósemkę mieczy. Mamy również tutaj króla, króla buław, ognistego boga Marsa, boga wojny, który nie pozwoli Wam w tym miesiącu, drogie wodniki, leniuchować. A więc może mogą się pojawić tutaj jakieś, jeżeli Wasza praca polega na, jest powiązana z książką, czy to taką papierową, czy to formami e-booków i tak dalej, to tutaj będą z tego jakieś pieniądze. Pojawi się, pojawi się też możliwość sprzedaży, zarobkowania, może napisania nawet czegoś nowego jeszcze. Może będą to też kursy związane z kronikami Akaszy, albo inna, inna forma kursów, uczenie się czegoś. Ten, ten paź denarów może być również kwotą wydawaną na kursy po to, żeby, żeby się czegoś nauczyć więcej, żeby zdobyć więcej informacji w temacie, który Was interesuje. Co oczywiście bardzo dobrze wpłynie na późniejsze miesiące Waszego życia. I mamy również tutaj ósemkę mieczy, która jest taką kartą labiryntu, jest kartą lotnisk, ale jest kartą trudną trochę, trochę depresyjną, więc ona tutaj um, może zapowiadać, że będziecie mieli takie trudniejsze chwile, takie, um, taką, taką konieczność jakby, nie wiem, no, wpadania w taki, taką melancholię i smucenia się, ale tutaj ten król buław na pewno nie pozwoli Wam za długo w takich dołkach siedzieć i szybko Was wyciągnie za uszy z tego i wrzuci znowu w wir działania, w wir takich energetycznych działań. Tak więc miesiąc bogaty we wszystko, wszystkiego po trochu, i nauka, i działania, i takie trochę siedzenie w kącie. Będzie, <laughs> będzie, będzie się działo. Na co powinniście uważać? I mamy tutaj pazia buław, i mamy rycerza denarów, i mamy kartę siły. A więc uważajcie trochę, żeby się nie przeforsowywać i nie przesadzać z naciskaniem tej drugiej strony, z naciskaniem kogoś na, podczas y, jakichś działań. Y, nie zmuszać też siebie, żeby, y, żebyście robili do, do robienia czegoś, y, wbrew Waszym możliwościom na dany czas, tak? Ta karta siły w, trochę w minusie ostrzegającym pokazuje, że żeby się nie przeforsowywać, nie brać za dużo na swoje barki i pamiętać, że dzień ma tylko dwadzieścia cztery godziny, znaczy dzień, doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, żeby po prostu też zostawić sobie czas na odpoczynek. Uważajcie przy takim, takim szukaniu pieniędzy z ogromnym naciskiem i uporem. Wszyscy potrzebujemy gotówki, fajnie jest, jak mamy więcej pieniędzy, ale róbmy to tak w jakimś takim rytmie bardziej normalnym, bez nacisku, bez szaleństw, bez takiego myślenia muszę mieć, muszę, nic nie musisz. Fajnie jest, jeżeli te pieniądze przychodzą, ale niech one przychodzą spokojniej, łagodniej, nie szarpnie na łańcuchu, bo będą się zrywać. Pamiętaj, pieniądze lubią do, przychodzić do naszych portfeli, wpływać na nasze konta, pod warunkiem, że nie czują się y, przywiązane do wielkich łańcuchów i nie muszą siedzieć w piwnicach zakratowanych. Y, Muszą czuć swobodę. Pamiętaj, pieniądz i wolność, pieniądz się rozmnaża, gdy ma wolność. I mamy tutaj jeszcze niespodziankę. W tej niespodziance mamy bogini, mamy tutaj boginię ogniska domowego, która zapewni, zapewnia opiekę nad waszym domem i tym z domem, którym tworzycie z własnym partnerem czy partnerką i dziećmi, ale także tym trochę dalszym, gdzie są wasi rodzice czy tam dziadkowie, tak? I mamy tutaj w połączeniu tą królową buław, mamy w połączeniu ze sprawiedliwością, a więc bardzo tutaj na pewno dojdzie do zakończenia spraw związanych z rozwodem, takiego zakończenia, o jakim myślicie, tak? Które jest wam, za którym po prostu już tęsknicie, bo przeciąga się w nieskończoność i jest wam coraz trudniej. Tak więc będzie pozytywne zakończenie spraw byłego partnerstwa, albo ogólnie są to jakieś inne sprawy związane z rodziną, prawne. Być może są te tematy jakieś majątkowe, tak, spadkowe. Może był jakiś kryzys w rodzinie i tutaj w końcu ostatecznie wszystko zostanie zażegnane, uporządkowane i będzie można spokojnie się tutaj już jakby rozwijać w kolejnych miesiącach. Ten miesiąc na pewno będzie dla Was bardzo taki mocny, moje drogie wodniki, bo widzimy tutaj, że i tych działań jest bardzo, bardzo dużo i tutaj sprawy prawne się uporządkują. No i jeszcze tutaj Wasz rozwój będzie na wielkim takim kole działań, tak? A więc trzeba będzie tu iść do przodu z duchem czasu, tak? Zwracam jeszcze tylko uwagę na tą ósemkę mieczy, że tutaj być może będzie to również taki miesiąc, dla niektórych oczywiście, którym uda się wyplątać z jakiejś trudnej sytuacji finansowej, może związanej z wziętą kiedyś pożyczką, może związanej z jakimś zobowiązaniem, żerowaniem kogoś, komuś w banku, a może po prostu z pożyczeniem pieniędzy komuś. I teraz tak, ten ktoś w końcu uda się mu Wam oddać, albo jeżeli Wy jesteście tą osobą, która pożyczyła, to również uda się Wam krok po kroku, nitka po nitce oddać ten, te, te pieniądze i nareszcie się od tego uwolnić. Tak więc miesiąc ogólnie dla Was bardzo energiczny, żywiołowy. Nie wiem, czy taki najlepszy ze wszystkich całego roku, ale z pewnością przyniesie również dobre efekty i na zakończenie będziecie wiedzieli, że już macie konkretnego asa w kieszeni i wiecie, na czym stoicie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i życzę udanego miesiąca.